Witajcie po świętach. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Podobnie jak i u mnie. Dzisiaj taki krótki film o mm, aucie z silnikiem diesla. W sumie w zasadzie jak to eksploatować, aby było dobrze. Podam Wam takie moje krótkie zasady. W zasadzie pięć punktów takich, które ja stosuję, aby auto nie przysparzało większych problemów podczas użytkowania. Eee, ale najpierw powiem Wam może, jak tutaj obecna sytuacja z autem. Cały czas jeżdżę, robię trasy. Ostatnio jakiś tam wypad nad morze na święta. Nic się odpukać z autem nie dzieje. Spalanie dosyć ostro spadło, bo na tę chwilę jako średnie jest, żeby Wam nie skłamać, osiem przecinek trzy litra. Eee, no i co? No i chyba dobrze, jeżeli chodzi o napęd na cztery koła i taki silnik, jazda miejska i trasa, no to chyba nie jest źle. <clears throat> Tym bardziej, że mm, auto jest eksploatowane jakby normalnie, nie jest tutaj e, ani mulone, ani też nie jest, wiecie, ekstremalnie, jak to mówią, pałowane do czerwonego pola, także nie jest źle. Okej. Mm, wracając do eksploatacji auta z silnikiem diesla. Takich moich pięć kluczowych mm, punktów, które ja bym zasugerował Wam, znaczy podzieli, podzielę się z Wami po prostu moimi jakby tutaj spostrzeżeniami i moimi mm, zasadami, które ja stosuję. Wy też możecie je zastosować, albo już może je stosujecie. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu. Eee, I chętnie poznam wasze spostrzeżenia, chętnie pozna, poznam wasze jakby wytyczne, jeżeli macie jakieś, jeżeli chodzi o auto z silnikiem diesla. Eee, jednocześnie na początku chciałbym Wam serdecznie podziękować, bo dzisiaj akurat dostałem informację od YouTube'a, że e, dostałem setną subskrypcję. Jest mi bardzo miło, dziękuję bardzo.
E, jeżeli pytacie o nowe filmy, staram się publikować jeden, dwa filmy w tygodniu. Nie zawsze to wychodzi, bo nieraz są takie sytuacje jak chociażby minione święta, gdzie nie myślę kompletnie o tym, więc to się czasami odwleka w czasie. Ale jeżeli chcecie być na bieżąco, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i wtedy nie będziecie musieli pytać co, gdzie, kiedy, jak i po co. Ok, wracamy do naszych pięciu punktów. Pierwszy kluczowy punkt, jak dla mnie, to wymiana olei i filtrów co dziesięć tysięcy kilometrów. Mówię tutaj oczywiście o e, oleju silnikowym i filtrze oleju oraz filtrze powietrza. To jest taka podstawa. Hmm, dlaczego co dziesięć tysięcy? Już kiedyś rozmawiałem z moim mechanikiem i on zasugerował mi, żeby wymieniać co dziesięć tysięcy kilometrów z tego względu, że <clears throat> jakby jakość oleju, a właściwie jego właściwości spadają drastycznie po tym przebiegu. Minimalnie lepiej to wypada, jeżeli auto jest eksploatowane w długich trasach, ale jakby nie było, najlepsze właściwości oleju mamy do tych kluczowych dziesięciu tysięcy kilometrów, także nie sugerujcie się żadnymi long life'ami i tak dalej, i tak dalej. To jest, to jest, to jest po prostu bzdura, także mm, oczywiście, jeżeli ktoś kupił auto nowe w jakimś leasingu, nie wiem, chce się po tych trzech latach, jak się kończy gwarancja, czy tam po pięciu latach pozbyć auta, no to okej, no to, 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 to pewnie tam przeżyje to auto, tak, ale jeżeli ktoś chce o auto dbać, jeżeli ktoś chce auto użytkować długo, no to zdecydowanie polecam wymieniać co dziesięć tysięcy kilometrów. Eee, kolejne. To jest, to był taki pierwszy punkt, jakby kluczowa zasada. Eee, kolejny, drugi punkt to nieprzekraczanie dwóch tysięcy obrotów na obrotomierzu wtedy, kiedy silnik jest zimny, zaraz po odpaleniu. Eee, jest to bardzo ważne. Specja- oczywiście jeszcze nawet jeżeli ktoś ma automatyczną skrzynię biegów. Zarówno silnik, jak i skrzynia automatyczna bardzo nie lubią e, ekstremalnego traktowania, jeżeli chodzi o wchodzenie na czerwone pole zaraz po odpaleniu.
Jest to, bym powiedział, nawet bardzo destrukcyjne, tak? I nieraz ludzie się dziwią, czemu na przykład, nie wiem, padła uszczelka pod głowicą. To, to, to jest jeden z takich przykładów, gdzie taki coś może być powodem, czyli but w podłogę zaraz po odpaleniu, gdzie silnik jest zimny, skrzynia jest zimna, to nie jest dobre. Eee, co jeszcze? Jeżeli chodzi o zimę, a w zasadzie tankowanie, paliwo, nie schodzimy, przynajmniej ja nie schodzę, mniej niż pół baku w zbiorniku paliwa. Eee, to jest jakby moja kluczowa zasada, której się trzymam zimą, szczególnie jeżeli temperatury są dużo poniżej zera, tak? Minus piętnaście, minus dwadzieścia, to mm, trzymam się tego zdecydowanie. Generalnie zimą praktycznie cały czas się tego trzymam, ale jeżeli chodzi o mm, prognozy wysokich temperatur ujemnych, to, to tym bardziej zwracam na to uwagę. Owszem, można stosować jakieś depresatory i tak dalej, i tak dalej, żeby się nie wytrącała parafina, ale to są jakby środki zapobiegawcze. Też można to stosować jako dodatek, wiadomo, ale mm, sugeruję zwrócić na to uwagę, bo e, to faktycznie po prostu pomaga zachować auto e, w dobrej kondycji. Czwarte, studzimy turbinę. Za każdym razem, czy jadę, nie wiem, dziesięć kilometrów, piętnaście, czy jadę trzysta kilometrów, czy pięćset, za każdym razem sugeruję odczekać chwilkę, aby ta turbina, że tak powiem sobie, wystudziła, zwolniła do tych obrotów biegu jałowego i postojowego. Im ta trasa jest dłuższa, tym staram się zachować dłuższy czas na wystudzenie turbiny, na mm, e, przygotowanie do zgaszenia. Także przykładowo, jeżeli jadę trasę, nie wiem, trzysta kilometrów i jadę dosyć dynamicznie, to ten postój nieraz trwa nawet cztery pięć minut, także jestem pewny, że mm, to po prostu nie zaszkodzi, tak? Piąte, również nawiązuje do paliwa. Tankuj tylko i wyłącznie na dobrych stacjach, tak? Renomowanych stacjach. Może to być Shell. Ja najczęściej akurat tankuję na Shellu, ale Można, wiadomo, na Orlenie, na B P, nawet na Carrefourze. Z tego co się orientuję, to Carrefour otrzymuje paliwo z Orlenu, także jest to zapewne to samo co na Orlenie, więc nie powinno być z tym żadnego problemu. Eee, dodatkowo, jako szósty punkt, polecam przed zimą zmienić filtr paliwa, żeby wyeliminować jakiekolwiek tutaj problemy z zamarzającą wodą i tak dalej, i tak dalej, z jakimiś tam e, syfami. Niektórzy przez kilka lat nie wymieniają filtra paliwa. Ja staram się to robić, bo nieraz nawet przez kilka lat po prostu tego syfu tam w baku nazbiera i e, to jest też na pewno pomocne, jeżeli chodzi o utrzymanie całego jakby tutaj układu paliwowego, szczególnie wtrysków, e, no w dobrej kondycji, tak, żeby tam nic nie docierało i mm, żeby ten filtr spełniał swoją rolę. Także to było takich moich pięć kluczowych zasad, które ja stosuję od lat i odpukać nigdy absolutnie nie miałem problemu z silnikiem diesla, z jego odpaleniem. Oczywiście były jakieś tam trudności, jeżeli chodzi o akumulator, ale e, no takie rzeczy wychodziły mm, jakby niespodziewanie i to były już problemy bardziej ze względu na ząb czasu, który gdzieś tam akumulator trzymał swoją wartość, w, gdzie były cieplejsze dni, a przy minus dwudziestu już po prostu te wartości, które powinien trzymać, najzwyczajniej spadały. Ale te kluczowe pięć, pięć y, punktów, które wam wymieniłem, jest dla mnie kluczowych. Ja, a w zasadzie ten szósty jakby dodatkowy również, ja się tego trzymam i stosuję, działa, więc jeżeli wy ich nie stosujecie albo nie wiedzieliście o nich, możecie sobie je wdrożyć, możecie sobie przetestować u siebie. Dajcie znać, jeżeli wy macie dodatkowe spostrzeżenia, jeżeli macie dodatkowe uwagi. Człowiek uczy się całe życie, także ja chętnie poznam e, waszą opinię i wasze sposoby. Dajcie znać w komentarzu, dajcie znać w wiadomości. Tymczasem ja będę się z wami powolutku żegnał. W końcu piątek, piąteczek, piątunio, także ja uciekam na weekendzik. I co? Do usłyszenia za kilka chwil. Pozdrowionka, hej!